Nazywam się Jacek Wojdak-Burek, pełnię funkcję kierownika działu sortowania w Zakładzie Utylizacyjnym w Gdańsku. Głównym celem modernizacji sortowni jest automatyczne wydzielenie wieloopakowaniowych surowców wtórnych zawartych zarówno w odpadach komunalnych, resztkowych, jak i w selektywnie zbieranych odpadach, czyli poprawny rozdział tych odpadów. Zmienił się system zbiórki odpadów na pięciopojemnikowy. Linia, którą obecnie używaliśmy, miała już ponad 10 lat i nie była dostosowana do tych strumieni, które obecnie są kierowane do naszego zakładu. Separator jest to urządzenie, które w sposób automatyczny skanuje rodzaj danego odpadu, który jest kierowany na przenośniku zainstalowanym pod tym skanerem i następnie wydziela te odpady w oddzielną linię technologiczną, aby poddać to następnemu procesowi. Budowa takiego separatora składa się z trzech elementów. Przenośnika przyspieszającego, skanera oraz komory separacyjnej, która rozdziela te elementy na pozytywne i negatywne. Będziemy wyodrębniać opakowania z polipropylenu, opakowania PET w czterech rodzajach, opakowania polietylenu, poliestyrenu, opakowania PET, w których są tłoczone tacki. Będą też opakowania Tetra Pak. Będziemy wydzielać również opakowania chemii gospodarczej oraz folię PLE, PE i również papier jako papier resztkowy z odpadów resztkowych. Do recyklingu należy rozdzielić te elementy na poszczególne rodzaje. Będziemy mieli zainstalowanych 22 separatory optyczne, zarówno dla frakcji 2D i dla frakcji 3D. Te surowce, których jest objętościowo najwięcej w naszych odpadach, będą dwustopniowo wydzielane, aby czystość w końcowej fazie sortowania była jak najwyższa. A tylko dzięki takiej nowoczesnej instalacji będzie to możliwe.